O, co się stało? Nie można, nie można otworzyć. Coś się zepsuło. Więc trzeba jeszcze raz to rozebrać. O, ten zjebany mikrofon. A to... <laughs> Dobra, trzeba to rozebrać. Już trochę doświadczenia mam. To młody ci pokaże, jak szybko to rozebrać. No tam się po prostu pewnie linka zeskoczyła z tego i nie idzie otworzyć. Dobra. Takie grzebanie to jest bez sensu. Bierzemy o to. Już wam pokazuję, jak to otworzyć. Tu już mam takie <laughs> wystrugane, nie? No patrz, <laughs> jaka szybka akcja. Nie ma się co szczypać, tylko trzeba działać. Jak tu już jesteśmy, to patrzcie, jest jedna śrubka. O, dostęp do trudno dostępnych miejsc. Tutaj jest taki torks. Nie tutaj, tylko tutaj. On powinien szybko zejść, tutaj nie problem jest. Teraz najfajniejsze, trzeba ściągnąć drzwi, aby wyszły z takich bolców, nie? Znaczy boczek. Chodzi o boczek. Wyszło. Jak już wyszło jedno, to wyjdzie następne. Tylko odczepimy tą lampkę tutaj. O, nie będzie tak łatwo, trzeba zdjąć całość. W sumie to całości nie musimy zdejmować. Ta, ta linka zeszła. Została po prostu źle zaczepiona. Haczyk trafił w swoje miejsce. No i tyle w temacie. Klamki nie muszę sprawdzać. Ja już wiem bez sprawdzania, że będzie dobrze. Tu już wiem. Połamałem. Oho, coś się niedobrego stało. Łamał mi się. No dobra, trudno. <laughs> Ja tam z tyłu nie siadam, także <laughs> mi nie przeszkadza. No. No teraz jak nie działa, to ja nie jestem fachowcem. Obstawiamy? No dobra, to zamykamy. <laughs> Zamknęły się, a ciekawe, czy się teraz otworzą. Uwaga. Jest klameczka. Czekajcie, muszę zrobić... Młody, nie szarp się tak.
Zobacz pan, jak to pięknie pracuje. O kurwa. A już myślałem. <laughs> Już myślałem, że trochę ciasno tutaj. O, zaraz, ja to zaraz naprawię. Gdzie jest mój magiczny środek konserwujący? Nie trzeba W D. Tu mam taki smar do łańcucha, to i do Passata się nada. O, nie będziemy tam żałować. Zobaczymy. O, już jakby. O, już elegancko, coraz bardziej. <laughs> Ty, jak coś zaczyna działać, a nie działało, to tak człowiek by cały dzień oglądał i się bawił. Uwaga, klameczka. O. <laughs> No, mogłoby chodzić lepiej, ale nic na to nie poradzisz. Zobaczmy jeszcze raz. Bajka. Proszę. Powiedzmy, że ktoś chce wejść, wiesz. <laughs> Proszę. Oj, otwarcie jest. Dobra, także dzięki za oglądanie. Fajnie, że wpadliście. <laughs> Zapraszam. <laughs> Nie no, no. Podoba mi się i zobacz. Zobacz, młody, patrz. Cyk. I wszystko jasne. <laughs>